Bardzo serdecznie i świątecznie Państwa dzisiaj witam. Jest mi bardzo miło dzisiaj być gościem u Państwa w domach. Witam wszystkich Państwa, którzy mnie oglądacie w tej chwili. Witam Państwa wszystkich, którzy będziecie odtwarzać dzisiejsze nagranie. Przede wszystkim bardzo gorąco witam ludzi samotnych, którzy są w tej chwili sami, którzy nie z różnych względów nie są przy wigilijnym stole, którzy z różnych względów, a to w szpitalu są lub nie mogą gdzieś wyjechać do rodziny. Witam Państwa bardzo gorąco i serdecznie i po to jest ta moja obecność dzisiaj, żeby, proszę Państwa, chociaż minutkę z Wami być, ponieważ my już jesteśmy po tak zwanym lipskim pośniku, bo tak to się u nas nazywa, natomiast obowiązkiem moim jest być z Państwem, dlatego jest powiedziane, że taki rok jaka Wigilia. Jeżeli ja dzisiaj z Wami, z Państwem będę parę minut, to proszę Państwa, to będziemy się widzieć cały rok i daj Boże, żebyśmy doczekali tego <clears throat> roku następnego wszyscy w zdrowiu. No i jeszcze, proszę Państwa, chciałem przywitać Państwa wszystkich, którzy jesteście za granicą. Witam wszystkich Państwa z Australii. Ja wiem, że Państwo mnie oglądacie. Witam Państwa wszystkich ze Stanów Zjednoczonych, z zachodu Europy. Bardzo serdecznie witam Państwa, bardzo i gorąco witam. Z zachodu Europy, a także z południa, bo wiem, że Państwo jesteście także, też oglądacie. Także jest mi bardzo, bardzo, bardzo miło. Już, proszę Państwa, 21, 22 osoby cały czas rośnie na Wigilię. Jest to dla mnie szok. Jest to dla mnie szok, że jest nas tyle. Także wszystkich Państwa witam w dzisiejszym dniu. Dzisiaj, proszę Państwa, nie będziemy mówić o zdrowiu. Dzisiaj zamienimy sobie dwa słowa. Ja przepraszam Państwa, przy takim dniu uroczystym jak dzisiaj powinienem stać, ale w związku z tym, że mam tak ustawiony sprzęt, to wybaczcie Państwo, że będę siedział, a chciałbym jeszcze Państwu pokazać, pochwalić się moją wystawką z tyłu, która tam jest, widzicie Państwo, coś pięknego. To są kartki, które od Was dostałem, które ze mną będą mi towarzyszyć, nam towarzyszyć przez cały okres świąteczny. Cóż, proszę Państwa, jesteśmy, większość z nas jest po pośniku, po wieczerzy wigilijnej, część z nas jest jeszcze przed, szczególnie mieszkańcy Stanów Zjednoczonych, Kanady, są jeszcze przed Wigilią. Wszyscy, którzy Państwo jesteście gdzieś poza domem lub jesteście Państwo samotni, Pamiętacie dzieciństwo, pamiętacie Państwo czas, kiedy byliście z rodziną, kiedy byliśmy dziećmi. To jest jeden z najpiękniejszych okresów naszej pamięci, obszarów naszej pamięci, że takie piękne święta były nam dane przeżyć. I uważam, że niech one trwają jak najdłużej. Natomiast, proszę Państwa, dzisiejszy dzień jest wyjątkowy. Dzisiejszy dzień, Wigilia Bożego Narodzenia, jest świętem nie tylko katolickim, chociaż teraz już jest chrześcijańskie, jest katolickie, niech to zostanie, ale wcześniej było to święto naszych Słowian, nazywało się Gody, od jutra się święto Godów, czyli roku, bo rok kiedyś rok się kończył 24 u Słowian, 24 grudnia, a nowy rok się zaczynał 25 czy 26. Prawdopodobnie 25 był koniec, 26 był pierwszy dzień nowego roku. Były to święto Godów, tak kiedyś obchodzili nasi przodkowie, potem zostaliśmy ochrzczeni, przyjęliśmy wiarę katolicką, weszły nowe obrzędy, piękne. Wszystko, proszę Państwa, jakby były jakieś niezidentyfikowane dźwięki, to jeszcze goście się nie rozeszli z Wigilii, a niech tam się goszczą. No i proszę Państwa, i dzisiaj jest dzień, który ma oprócz wieloma legendami, oprócz wieloma obrzędami, jest to coś pięknego. Jak ktoś z Państwa interesuje się historią Polski, historią ziemiaństwa polskiego, to proszę Państwa, będzie wiedział o tym i zapozna się z pięknymi obrzędami. Tutaj u nas też były ładne obrzędy i kolędnicy byli. No i te wszystkie rzeczy, które u wszystkich Was, w Waszych stronach były podobnie. 12 potraw jest podawanych, no u nas różnie to bywa, raz jest więcej, raz jest mniej. Kiedyś nasi przodkowie do XIX wieku, do końca XIX wieku uważali, że potraw ma być nieparzysta ilość, że w związku z tym 11 potraw było u magnatów, 9 potraw przyrządzano u szlachty, która mogła sobie na to pozwolić, a u bardzo biednych chłopów było 5 potraw na Wigilię podawano, a u zamożniejszych chłopów tych potraw, proszę Państwa, było 7. Były podobne jak teraz. W każdym regionie Polski były inne, nieco inne, może tak to nazwijmy, nieco inne potrawy, regionalne, smaczne, cudowne, które cały rok zostawały w pamięci. Natomiast w większości większości gospodarstw, w większości Po prostu brakło mi słów. W większości stołów wigilijnych, o może tak to wyjdźmy z tego zapętlenia, w większości podkładano siano pod obrus. Siano miało też swój symbol, obrus miał być bardzo bezwarunkowo biały, symbolizował dziewictwo Matki Boskiej, siano natomiast symbolizowało dostatek. W niektórych, proszę Państwa, regionach naszego kraju po kątach ustawiano snopki zboża, które symbolizowały dostatek. Jeżeli te snopki były rozstawione po kątach, te snopki tworzyły atmosferę, że cały rok będzie urodzaj w polu. Nie zamiatano izb, ponieważ nie wolno było w Wigilię zamiatać, nie wolno było sprzątać, ponieważ, proszę Państwa, wierzono, że w wigilijny dzień duchy naszych przodków odwiedzają swoje domostwa. Dlatego było to bardzo silnie przestrzegane, nie zamykano drzwi wejściowych, nie zamykano okien że tak powiem, na zamki. Wszystko było, można było pchnąć i otworzyć. Nie, jeżeli ktoś siadał do wigilijnego stołu, to dmuchał na krzesło, żeby dusza zeszła z tego miejsca lub prosił, że zejdź duszyczko z tego miejsca. Takie były nasze piękne zwyczaje, proszę Państwa. Panny nasze, były nasze panny, to znaczy chodzi o wcześniejsze czasy, gdy któraś ucierała mak w Wigilię, oznaczało to, że wyjdzie za mąż, a resztę panie nasłuchiwało wieczór wigilijny, gdzie pies zaszczeka, to z tamtej strony przyjdzie narzeczony. Teraz tak, proszę Państwa, co jeszcze? Opłatek był zawsze, opłatek był dzielony, opłatek był między sobą, wszyscy dzielili, którzy byli uczestnikami Wigilii, zawsze talerz był, jedno nakrycie było dla nieznajomego postawione, oprócz tego miało symbolizować to, że ten gospodarz, który odszedł już od nas, już jest w zaświatach, ma prawo sobie usiąść z nami, chociaż go nie widzimy, ale on z nami jest. Miało to dwojakie znaczenie. Więc tutaj opłatkiem dzielili się wszyscy. Opłatek w końcu, proszę Państwa, był podawany zwierzętom. Ja osobiście półtorej godziny temu byłem u swojego bydła, to znaczy psów, kotów nie mogę namierzyć, gdzieś mi się podziały, ale u psów byłem. Zakamuflowałem opłatek w szynce, dałem im zjadły, pobłogosławiłem ich, pogłaskałem, żeby żyły długo, zawsze tak czynię. Mam takie oczko, jak Państwo widzicie na filmach z takimi rybkami. Też poszedłem, kawałeczek opłatka wziąłem, rzuciłem na wodę w miejscu, gdzie nie zamarzła i kazałem, żeby zdrowe były cały rok i do następnego roku sobie spokojnie przeżyły, żeby nie zamarzły, żeby się nic nim nie stało. Potem natomiast, proszę Państwa, poszedłem sobie po moim sadku i pogroziłem drzewom, że jeżeli nie będą rodzić na drugi rok, no to się spotkamy z siekierą. I ich to ostrzegłem i one powinny sobie to zapamiętać. Takie, proszę Państwa, takie są nasze tradycje, takie są nasze wierzenia. Piękne jest nasze święta, nasze tradycje narodowe są jedne z najpiękniejszych na świecie. Uważam to, ponieważ mam skalę porównawczą, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone. Byłem tam długo, byłem na zachodzie Europy, byłem w końcu na południu Europy i uważam, że nasze święta, nasze tradycje, być może to jest subiektywny osąd, ponieważ jestem tu wychowany, jestem Polakiem, jestem katolikiem, od małego dziecka jestem wychowany w tej tradycji, być może to też przemawia. Niemniej jednak, proszę Państwa, uważam, że nasze tradycje, nasze świąteczne są jedne z najpiękniejszych. Już nie będę tutaj mówił, że najpiękniejsze, ale jedne z najpiękniejszych i jest się czym pochwalić. Proszę Państwa, nasze kolendy są jedne z najpiękniejszych. Jak wejdziecie sobie Państwo na YouTube i posłuchacie sobie kolęd Mazowsza, zobaczcie Państwo pod spodem, ile komentarzy jest w języku, w obcych językach, jak pięknie się wyrażają o naszych kolendach. To są jedne z najpiękniejszych kolęd na świecie, jak nie najpiękniejsze. Także, proszę Państwa, nasi przodkowie to nie tylko chodzili i grozili drzewom, ale także brali powrósła ze słomy. Ja nie mam powrósła, więc tego nie zrobiłem. Obwiązywali podrusłami <clears throat> drzewka owocowe, żeby te drzewka, proszę Państwa, rosły zdrowe były, żeby rodziły, żeby nic się ich nie czepiało, żeby nie uschły. Natomiast jeszcze o godzinie 12 w nocy, proszę Państwa, zawsze wierzono, że o godzinie 12 w nocy, jak się pasterka zaczynała, woda w studniach i w potokach nabierała tajemniczej mocy ozdrowieńczej, czyli robiła się woda zdrojowa, tak wierzono. Życie naszych przodków było, proszę Państwa, ciężkie. Było to, tak jak Państwu mówiłem, w 1864 roku car chyba Aleksander II, jak dobrze pamiętam, zniósł pańszczyznę na ziemiach Królestwa Polskiego, czyli imperium będącego wtedy częścią Imperium Rosyjskiego, caratu rosyjskiego. Chłopi byli niczym, byli niewolnikami, próbowali się ratować w jakikolwiek sposób, niemniej jednak było to ciężkie i naprawdę, proszę Państwa, było tym ludziom ciężko. Ja pochodzę, tak jak mówiłem ostatnio, z chłopstwa, z chłopów, sprawdzałem swój rodowód, jestem niestety chłopem albo stety. Dlatego jest mi to bardzo bliska data 2 marca 1864. Oczywiście to się wykluwało potem jeszcze, ale generalnie rzecz biorąc, proszę Państwa, Piękne były nasze tradycje, czy to chłopskie, czy szlacheckie, czy magnackie. Tego się trzymajmy i okej będzie. Zanim Państwu złożę życzenia, chciałbym Państwa powitać staropolskim zwyczajem. Witam Pana Andrzeja Sołtysa. Panie Andrzeju, życzę Panu jeszcze raz, bośmy dzisiaj chyba byliśmy na łączach telefonicznych. Życzę Panu naprawdę wszystkiego najlepszego. Dziękuję Panu, że jest Pan ze mną, że jesteśmy razem, że utrzymujemy kontakt. Dziękuję Panu, życzę Panu wszystkiego najlepszego. Pani Maria Anna, witam Panią bardzo serdecznie. Witam Panią i życzę Pani także wszystkiego najlepszego. Życzę Pani i także Pani rodzinie wszystkiego najlepszego. O, jest Pani z nami Pani Celina Ogórek. Celinka, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam jeszcze raz. Bardzo serdecznie pozdrawiam Tadeusza męża, mamę pozdrawiam, wszystkich w rodzinie i cieszę się, że uczysz się pilnie, zielarstwa. Uważam, że wszystko będzie dobrze, bardzo dobrze. Życzę Ci powodzenia, życzę Wam wszystkim zdrowia i wszystkiego najlepszego. Witam Panią Elwirę z Krosna. Pani Elwiro, proszę wyciągnąć ten z pępka to, cośmy rozmawiali. Chciałem po prostu zobaczyć, czy czasami nie jest, jeżeli rozgrzejemy układ pokarmowy, czy to nie ruszy. Okazało się, że niestety nie ruszyło, a wręcz przeciwnie poszło. Tak czasami bywa. Czasami trzeba coś spróbować, czasami coś nie pójdzie, więc trzeba to odłożyć. Myślę, że będziemy się we wtorek kontaktować, będziemy widzieć. Poza tym, Pani Elwiro, wiem, że Pani jest sama. Dzisiaj chciałbym Pani złożyć wszystkie życzenia wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim życzę Pani zdrowia. Jeżeli Pani zdrowie odzyska, jeżeli Pani będzie zdrowa, a resztę wszystko wróci. Wszystkiego najlepszego, Pani Elwiro. Witam Panią Bogusię Starościak. Witam Panią bardzo serdecznie. Witam Panią, witam Panią rodzinę. Wszystkiego najlepszego Pani życzę na te święta, a także na Nowy Rok. Od tutaj, od nas. Witam Panią Medzi P. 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 Witam Panią bardzo serdecznie i Pani również życzę wszystkiego najlepszego, zdrowych i pogodnych świąt. Witam Panią Irenę Sierotę. Witam Panią, życzę Pani wszystkiego najlepszego, życzę Pani, życzę całej Pani rodzinie i wszystkim Pani ziomkom, skąd Pani do nas pisze. Wszystkiego najlepszego. Witam Panią Earth is flat, ziemia jest płaska. Witam, nie wiem pana czy panią, Powiedzmy, że panią, witam panią serdecznie, życzę wszystkiego najlepszego, zdrowia, witam panią, witam rodzinę, życzę państwu wszystkiego najlepszego, państwu, życzę rodzinie całej i życzę wszystkim państwu z Poznania, którzy jesteście tutaj z nami, z naszej Wielkopolski, żeby wam wszystko jak najlepiej się układało w święta i w nowym roku. Witam panią Ewelinę H. Witam panią i życzę pani także wszystkiego najlepszego. Witam, życzę pani przede wszystkim zdrowia, przede wszystkim pomyślności i żeby nie było gorzej jak jest dla pani i dla całej rodziny. Witam panią Wandę Wróblewską. Ja również pani życzę wszystkiego najlepszego. Życzę dla pani, dla rodziny, dla znajomych, dla wszystkich, których pani sobie życzy. Życzę wszystkiego najlepszego dla pani ziomków, dla całej miejscowości, z której pani do nas pisze. <clears throat> Witam pana Krzysztofa bardzo serdecznie. Panie Krzysztofie, jest pan z nami cały czas, widzę, dziękuję za obecność. Życzę wszystkiego najlepszego, zdrowych, spokojnych świąt. Życzę panu także szczęśliwego nowego roku, żeby dalej, żebyśmy byli razem, żebyśmy się spotkali za rok na transmisji wigilijnej. I życzę także wszystkim państwu tego samego, wszystkim państwu z Kalisza, czyli rodakom naszego pana Krzysztofa. Najlepsze życzenia proszę, żeby przysłała ode mnie siostra Aleksandra z Jastrzębia Zdroju. Życzę siostrze zdrowych, spokojnych świąt. Życzę wszystkim z zgromadzenia, z siostry zakonu wszystkiego najlepszego, żebyście wszystkie zdrowe były, żeby się cieszyli każdym dniem. Wszystkim wam życzę, życzę siostrze z Skoczowa, życzę siostrze z Pszczyny, wszystkim wam życzę wszystkiego najlepszego. Szczęść Boże! Albo po naszemu, po lipsku kiedyś mówili: Boże dopomóż. Witam panią Grażynkę Kałużną bardzo serdecznie. Pani Grażynko, proszę przyjąć ode mnie, jest pani daleko, bo aż w Gdyni. Życzę pani, życzę szanownemu małżonkowi, wszystkim państwu, całej rodzinie życzę zdrowych, spokojnych świąt. Życzę także szczęśliwego nowego roku, żebyśmy byli cały czas razem i żebyśmy się spotkali spokojnie na drugi rok w takim samym składzie, bez żadnych sensacji. Pan Marko Czyński, ja również wszystkiego najlepszego życzę. Dziękuję panu, że jest pan z nami, że się spotykamy, że wymieniamy doświadczenia. Życzę przede wszystkim zdrowia, pomyślności wszelkiej, rozwoju osobistego dla pana, dla całej rodziny, zdrowych, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Jak to mówią, żebyśmy się spotkali za rok. Pani Krystyna Francik, ja także witam bardzo serdecznie i także serdecznie życzę wszystkiego najlepszego, zdrowia, życzę pomyślności, ale przede wszystkim zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze. Natomiast resztę to myślę, że powolutku przyjdzie. Życzę pani, życzę całej rodzinie. Ja także do siego roku.
Witam Panią Alicję Szymańską. Witam Panią serdecznie. Dziękuję, że Pani jest z nami dzisiaj. Jeszcze z naszego ukochanego Pomorza. Wszystkim Pani, szczególnie Pani Alicjo, Pani rodzinie, Pani znajomym, Pani ziomkom z miejscowości oraz całemu Pomorzu, wszystkim mieszkańcom Pomorza. Skromnie życzę wszystkiego najlepszego, żeby byli zdrowi, żeby nie było pandemii, żeby nas nie nawiedziły jakieś niepotrzebne sensacje ekonomiczne i żebyśmy się spotkali na drugi rok w takim samym gronie wszystkiego najlepszego. Pani Dorota Jaworska. Pani Doroto, ja także Pani życzę wszystkiego najlepszego, życzę Pani, Pani znajomym, Pani rodzinie przede wszystkim, żebyście byli przede wszystkim zdrowi, żebyście byli zdrowi, żebyście byli zadowoleni z życia, żeby nie było źle, żeby nie przynosiło nam życie zbyt, zbyt dużo doświadczeń negatywnych. I to jest najważniejsze. Ja wiem, że czasami musi przynosić, czasami jest tak, że jak powiedział Chrystus, jak powiedział Budda, jak powiedział Bóg przy stworzeniu, że będziecie w trudzie zdobywać pożywienie, a Budda powiedział, że życie jest jednym wielkim cierpieniem od chwili urodzenia do samej śmierci. Ale to nie znaczy, że musi to być cały czas. Życzę tych dobrych chwil, żeby było jak najwięcej w święta, a także w nowym roku, żebyśmy się spokojnie spotkali na drugi rok. Tego Pani życzę. Ops. Witam Panią Karolę K. Ja również Pani życzę wszystkiego najlepszego. Życzę Pani, także Pani rodzinie, znajomym, wszystkim Pani kolegom, koleżankom, wszystkim Państwu i wszystkim Państwu, którzy tutaj piszecie, którzy wszystkim Pani znajomych z Pani miejscowości chciałbym życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowych, spokojnych świąt i także chciałbym życzyć, żeby ten rok następny był dla Państwa taki, przynajmniej taki sam jak ten, żeby nie był gorszy. Pani Urszula Przygodzka, witam Panią serdecznie, dziękuję za obecność, życzę Pani wszystkiego najlepszego, dla Pani, dla całej rodziny, spokojnych, zdrowych świąt, żeby były czasem wypoczynku, relaksu, czasami przemyśleń pewnych. Życzę w nowym roku, żeby nie było komplikacji, żeby nie było problemów, żeby nie przyszło jakieś zaskoczenie, które jest niepotrzebne. Życzę Pani Urszuli Przygodzkiej i wszystkim mieszkańcom Złotego Potoku. Pani Ania Urbańska, Pani Aniu, dziękuję, że Pani jest z nami cały czas. Życzę Pani wszystkiego najlepszego. Życzę przede wszystkim zdrowia, żeby nasze terapie zadziałały, żeby powolutku, step by step zdrowie zaczęło wracać, żeby wszystko się zaczęło układać tak jak trzeba. Tego Pani życzę. Pani Graszka 777, witam Panią i dziękuję za to, że Pani jest cały czas z nami. Bardzo serdecznie Panią pozdrawiam, życzę zdrowych, spokojnych świąt. Chociaż wiem, że w Jaworznie to tam może nie jest za to powietrze u Was za dobre, może sytuacja ekonomiczna różnie to bywa w Zagłębiu, ale mam nadzieję, że wszystko będzie wyprostowane, że jakoś to wszystko się do kupy powiąże i zdrowie będzie dopisywać, czego Pani bardzo serdecznie życzę na Nowy Rok i na święta. Pani Wioleta Konieczna, witam Panią serdecznie i życzę także Pani, żeby Pani była z nami. Jest Pani chyba nowa, bo nie pamiętam, żeby Pani była. Bardzo się cieszę, że Pani z nami jest. Dziękuję za obecność. Życzę zdrowych, wesołych świąt. Życzę Pani także rodzinie i wszystkim Pani znajomym i ziomkom lepszego nowego roku lub przynajmniej nie gorszego, który jest teraz. I żebyśmy się spotkali na drugi rok w takim samym składzie. Pani Halina Gibulska. Pani Halino, bardzo serdecznie dziękuję za obecność. Jest to dla nas zaszczyt, że Pani jest. Dziękuję za obecność. Jest Pani chyba nowa, dlatego jest nam miło Panią gościć. Życzę Pani zdrowych, spokojnych świąt, szczęśliwego nowego roku. Życzę Pani całej rodzinie i wszystkim Pani znajomym. Życzę, żebyście Państwo przede wszystkim byli zdrowi i żeby ten nowy rok nie przyniósł jakichś złych doświadczeń, złych rzeczy, a żeby wszystko było w miarę poukładane i dobrze. Tego Pani życzę. Pani Anna Bielska. Pani Aniu, dziękuję, że Pani jest. Oczywiście, że tak, jesteśmy cały czas, można powiedzieć, w żelaznym składzie, w żelaznym teamie. Dziękuję Pani jeszcze raz. Życzę Pani wszystkiego najlepszego, zdrowych, spokojnych świąt. Życzę Pani wypoczynku, jeżeli Pani gdzieś jedzie, do rodziny czy gdzieś, szczęśliwej podróży Pani życzę. Życzę Pani wszystkiego najlepszego, co tylko może sobie Pani życzyć. I Pani, i rodzinie, i znajomym, i wszystkim Pani ziomkom, skąd Pani pisze. Witam Panią Dorotę Więcek bardzo serdecznie. Dziękuję, że Pani jest z nami dzisiaj. Także Pani życzę wszystkiego najlepszego, zdrowych, spokojnych świąt. Życzę Pani, życzę rodzinie, życzę wszystkim Państwu, którzy mieszkacie w miejscowości Pani Doroty Więcek. Niech Wam się ułoży jak najlepiej. Rok nowy, niech Wam nie będzie żadnych doświadczeń negatywnych, niech będzie wszystko tak, jak Bóg przykazuje. Proszę mi wybaczyć.
Proszę mi wybaczyć, <clears throat> że nie wstanę, ale nie będziecie widzieć mnie, tylko będziecie widzieć mój brzuch. Proszę Państwa, jestem naprawdę pod ogromnym zaskoczeniem, że dzisiaj w Wigilię jest nas 29 osób w chwili obecnej, albo nawet więcej, bo czasami YouTube przekłamuje. No cóż, proszę Państwa, wszystkim Wam jeszcze raz, wszystkim naprawdę, tym, którzy jesteście teraz razem z nami i wszystkim Państwu, którzy będziecie oglądać retransmisję, powtórkę, życzę Państwu zdrowych, spokojnych świąt. Życzę Państwu, że jeżeli będziecie jechać na odwiedziny gdzieś do rodziny, gdzieś, żebyście szczęśliwie z Bogiem przyjechali, pojechali, spędzili miło czas, żeby to był powrót do przeszłości, do Państwa czasów dzieciństwa, do czasów młodości i żebyście szczęśliwie, żebyście przyjechali szczęśliwie do domu i byli zadowoleni po tych świętach. I życzę Państwu, cóż, żebyśmy się spotkali po świętach zdrowi i szczęśliwi, żeby było to nowe doświadczenie, które nam coś w życiu pozytywnego wniesie. Tego Państwu życzę. Natomiast życzenia noworoczne takie już to będę Państwu składał. Myślę, że może w Sylwestra, może w Nowy Rok. Zobaczymy. W piątek, proszę Państwa, będzie live, także zapraszam. Jest Pani jeszcze Fredka.com. Ja Pani także wszystkiego najlepszego życzę. Tak samo jak poprzednikom, zdrowych, spokojnych świąt Pani, Pani rodzinie i żeby te święta zeszły jak najlepiej, żeby nie było żadnych problemów zdrowotnych, żeby nic się nie działo. Spokojnie przeżyjmy te święta. Tyle, proszę Państwa, ile ja tu jestem z Wami. Jestem z Wami pół godziny niespełna, 26 minut. Myślę, że będzie już chyba, dlatego że ja tu nie jestem number one, tylko jestem, proszę Państwa, chwilowym gościem u Was. Chciałem tutaj chociaż chwilę z Wami być, zamienić słowo. Widzę, że u mnie jeszcze impreza trwa, w cudzysłowie impreza, no i się cieszę, i tak powinno być. Wszystkiego najlepszego Państwu życzę. Jak mówią nasi moi przodkowie, jak gdzieś ktoś pracował w polu czy coś, to zawsze mówili: Boże, dopomóż.